Bęc, witam, witam widzowie fani tego typu. Bęc, witam, witam. Czas do roboty, widzowie fani, co? O Jezus, dzisiaj jest duszno, będzie upalnie dzisiaj. Dzisiaj mam być 35 stopni, widzowie fani. Ło, baba, tego typu. Wiecie o tym, że dzisiaj jest wtorek, będzie kanapa u nas, widzowie fani. Wiecie o tym dokładnie. To jak przyjedzie do nas kanapa, to wam robię albo stream, albo filmik, jak wygląda w środku, co i jak. Widzowie fani. Pomiędzy 15 a 20 ma przyjechać do nas kanapa, widzowie fani. To wam pokażemy, to jak to wygląda. Widzowie fani, żebyście później nie gadali, że my was chcemy oszukiwać, bo to wy to macie różne pomysły, widzowie fani. Dzisiaj jest wtorek, ma przyjechać kanapa do nas. To zaraz jak przyjedzie do nas, to po prostu wam zrobię pokaz, jak to wygląda, co i jak. A teraz na autobus idę, widzowie fani. Kurde, jak tu ma być tyle stopni, to dziękuję bardzo. Tu odczuwalne jest, bo jest takie ciężkie powietrze, widzowie fani. Czyli będzie upalnie znowu, tak jak zawsze, widzowie fani. A po drugie, widzowie fani, możecie cały czas zamawiać te pozdrowienia. Cały czas. O tym mówię od wczoraj wam. Wczoraj ładnie zaczęliście zamawiać, widzowie fani. Bardzo się z tego cieszę, że zaczęliście zamawiać pozdrowienia i życzenia. Aż z tego się cieszę, widzowie fani, że zaczynacie do nas mieć zaufanie. Tak, wczoraj ogarnąłem wam te pozdrowienia i życzenia, to dzisiaj też ogarnę spokojnie. Jak wrócę z pracy, to ogarnę wam. Tylko zamawiajcie, widzowie fani, bo to dla was robię. Po pierwsze, po drugie, macie przez tydzień możliwość zamawiania, bo już chciałem wczoraj anulować, ale zobaczyłem, że zaczęliście zamawiać, to nie będę wam tego robić. Przez tydzień macie możliwość zamawiania sobie pozdrowień, życzeń, pozdrowienia urodzinowe, inne rzeczy, ale pod jednym warunkiem. Wysyłacie mi screena, widzowie fani, na mojego fanpage'a.
Dla kogo te pozdrowienia na free? Jak są pozdrowienia, to na kanale, jak są urodzinowe czy coś takiego, jestem na free. Tylko widzowie fajni, nie ma coś takiego, że ja mam wam powtarzać. Bo już mi się nie chce gadać o tym samym wałkowaniu. Widzowie fajni. Jak już mówię, to weźcie do serca to, co mówię. Bo później będziecie mieli znowu ale, bo coś Tiger. Nie, nie, nie. Musicie posłuchać raz porządnie. Ja wiem, że o tej godzinie to jeszcze śpicie. Niektórzy jeszcze lenią się, niektórzy z nocki schodzą. Wszystko rozumiem. Ale wystarczy dać suba na kanale, lajka na moim fanpage'u i być na bieżąco. Tyle razy wam powtarzam, widzowie fajnie. Wystarczy suba dać. I to będziecie i w dzwoneczek kliknąć. To będziecie mieli powiadomienia, widzowie fajni. A nie będę wam non stop powtarzać, ani bo to nie ma sensu. Ale weźcie sobie do serca, widzowie fajni, że jak mówię raz, to powinniście raz zrozumieć. A nie, że okrągło to samo mówię, a wy macie przeproszenie gdzieś. Tak nie może być, widzowie fajni. Dlatego jak ktoś nie wie, niech da suba na kanale, na moim fanpage'u lajka, będziecie na bieżąco. Bo tak to ja tego marnuję czas, nerwy, widzowie fajni, a później macie do mnie, ale taka jest prawda. Widzowie fajni. Ale duszno. Łobabek, jak się mówi, widzowie fajni. Tak mówię, dzisiaj jak przyjedzie kanapa, to wam pokażemy co i jak to wygląda. Widzowie fajni. Będziecie trochę w szoku, że wybraliśmy taką kanapę fajną. Tego typu. I pamiętajcie o jednym, szanujcie nas, a my będziemy was szanować, widzowie fajni. I tak my was szanujemy, bo i tak za dużo wam daję różne promocje, niepromocje, inne rzeczy. Pamiętajcie o jednym, widzowie fajni. Jako wy też jesteście ludźmi, jako my też. Jak każdy człowiek. O Jezus, robotę.
Jeszcze nie ma słońca, ale 8, 9 będzie. Bez przesady. Widzowie fajni. Tak poważnie. No co zrobić? Widzowie fajnie, pamiętacie o jednym. Czwartek, piątek, sobota, niedziela. Na priv wysyłacie mi screena dla kogo. Oczekiwanie jest od razu, jak wysyłacie, bo jak wysyłacie mi screena, to automatycznie wiem, że potwierdzacie mi, że zrobiliście i od razu dostajecie. Widzowie fajnie. Tak jak wczoraj. Wczoraj to był moment. I mogę potwierdzić fakty, które mówię.